Dobrze. Kontynuujemy.
Wszyscy mnie źle zrozumieli. Myślisz, że pragnę wojny?
God of War Ragnarok.
Albo władzy, bogactwa? Nie. Nigdy w życiu. Wiesz, co mną kieruje? Czego naprawdę chcę? Odpowiedzi. Tak samo jak ty. Widzisz, śmiertelni mają łatwiej. Gdy zastanawiają się nad sensem życia, zwracają się do nas, byśmy im go znaleźli. Jak trwoga to do Boga. <laughs> Obaj wiemy, że to ściema. A jeśli my mamy pytania, po co tu jesteśmy? Żeby nadawać sens ich życiu, nie wiedząc, dlaczego istniejemy? Nie! Stać nas na więcej. I znalazłem na to dowód.
Co to jest?
Moja motywacja. Czujesz to, co?
To jakby wiedza. Prawda.
Cała prawda. I odpowiedzi. Możemy odkryć, co tu robimy, jak zmienić nasze los, jak powstrzymać Ragnarok, a nawet ocalić naszych bliskich.
Jak?
Trafiłem na to w młodości. Przez wiele lat prowadziłem badania i sprawdzałem każdy możliwy trop. Aż w końcu znalazłem, czego szukałem. Widzisz? Ta sama mistyczna energia.
Otworzyło się. Nie możemy tam zajrzeć?
Raczej bym nie radził.
Po co nam ta maska?
Umiesz odczytać te napisy?
Nie pochodzą z tych światów. Spalone obsydiani spita. Ze spalonej ziemi, obsydianowej iskry i pola nigdy nie stoczonych bitew.
Jesteś pewny? Jeśli tak, to wiem, co to oznacza.
Co takiego?
Jeśli mi pomożesz, sam zobaczysz. Nie musisz zabijać, nie musisz zdradzać ojca, ani siebie. Zgodź się! Wiem, że czułeś to, co ja. Odpowiedzi czekają, trzeba je wyrwać. W końcu przetłumaczyłeś to bez najmniejszego trudu.
Jeśli się zgodzę, co dalej?
Thor! Chodź tutaj!
Wszechojcze?
Nie rób tak!
<laughs>
Trzeba pójść tym tropem. Zabierz to i tego przyczajonego Tura. I spróbuj coś znaleźć.
Niczego nie obiecuję.
Nonsens. Powodzenia. A ty? Nie wyżywaj się na nim, jasne?
Ciekawe, bo niby tutaj wróg jest, ale czy na pewno wrogowie?
Muspelheim? Tu jest reszta maski?
Tu nas przysłał Wszechojciec. Jak myślisz? Tylko weź to i zrób, co masz zrobić.
Mamy wpis Thora. <clears throat> Sobie na pewno przeczytamy.
Czyli gdzie my idziemy?
Skąd mam kurwa
Dobrze. Mamy wpis Thora, więc tutaj powinny być wiedza. Sojusznicy i ten. Tutaj powinien być. Jest. <clears throat> Thor. Tron. Nigdy nie słyszałem opowieści o tym, by Loki i Tron wyruszyli razem w jakąś podróż. To może być najdziwniejsza część tej wyprawy. Tron nie wydaje się z tego powodu zadowolony. Właściwie to sprawia wrażenie niezadowolonego ze wszystkiego. Ale taka jest wola Odyna, więc musi się jej podporządkować, nawet jeśli wolałby mnie <clears throat> masakrować swoim młotem. Spróbuję wykorzystać okazję i poznać go nieco lepiej.
wiedzieć? Wszechojciec uważa, że wiesz, co robisz. Więc zrób to.
Okej. Maska zestraja się z celem <clears throat> Atreusa i świeci, kiedy podąża on we właściwą ścieżką. Okej. Czyli tam. Ale
Dziwne. Chyba mamy iść przez tę skałę.
Miałem się tym zająć.
<laughs> Z tymi małymi łapami?
<clears throat> Okej, wielkoludzie. Małymi łapami. Nic mi nie dają?
Zobaczmy, co potrafi Loki i to jego błyszcząca wykałaczka.
Wow. Aj.
Alfa! Urwauta!
Co tak wolno?
Może mi pomożesz? Alfa! Wow, Ingrid! Nieźle.
Wow. Dawaj. Dobra, spadł.
Dokąd mamy teraz iść?
Już ci sprawdzam.
Sprawdzę.
Nie no, raczej tędy.
Na górze. Moglibyśmy dostać się na tamtą półkę. Tylko...
Za wolno!
Hej! Nie można tak łapać ludzi.
A co miałem zrobić? Rzucić tobą? <laughs>
Wow.
Gdzie jest jeszcze młody?
Alfa!
Kolejni.
Dzieciaku, góry walą w nas ogniem, nie widzisz? Zacznij używać łuku, co?
Tutaj jest.
Twój ojciec zapłacił mi już krwią za to, co spotkało moich synów.
Świetnie.
Ale tobie darowałem. Póki co.
O czym ty mówisz?
Później nie każmy wszechojcu czekać. Skoro o tym mowa, maska.
Jasne.
Zaraz. Maska. Tutaj, tą stronę. O proszę, schowaj ją. Czy my tędy...
Zobaczę, co tam jest.
Życie kolejne.
Tędy nie dojdziemy.
I tutaj jest zablokowane, więc...
Wow, czy to jakiegoś rodzaju kowadło?
Wow! Skrzynia. <clears throat> Jakie kowadło? Gdzie on widzi kowadło? Dobra. <clears throat>
Jak nie, to idziemy dalej. Ruchy.
Tędy raczej.
Musimy przejść przez te skały. Mógłbyś?
<clears throat> Drawaj, wielkoludzie.
Ta, właśnie.
Wyobraź sobie, co robi z kośćmi.
Chcesz pogadać o płaceniu krwią? Co z gigantami, których zabiłeś? To była moja rodzina. Tamur, Hrungnir byli też waszymi poddanymi.
Giganci byli zarazą trawiącą 9 światów i rozkoszowałem się śmiercią każdego z nich.
Lepiej zmieńmy temat. Wiesz, jak byliśmy tu z ojcem, ukończyliśmy wszystkie próby Surtra. Myślisz, że dałbyś...
Nie.
Auka! Teraz bym się tym nie martwił.
Kurde. Dobrze, a tutaj też nie przejdziemy. Więc ruszajmy dalej. Dobra. Teraz idziemy tędy. Dążymy za jakąś wiedzą. No ten, co sobie przeszedł przez lawę. Będzie walka, widzę już. Jest większa arena.
Co?
Słuchaj no, Modi miał problemy, ale był moim synem. Nie przerobiłem cię na miazgę tylko z uwagi na ten spróchniały kawałek drewna.
Słuchaj, nie wykonamy tej misji w pojedynkę. A ja chcę zaimponować Wszechojcu tak samo jak ty. Nie musisz mnie lubić, ale będziemy musieli sobie ufać. Chociaż trochę.
Ufać, mówisz?
No i mamy.
I Alfa!
Słuchaj. Formę masz niezłą, ale po mojemu walczysz zbyt zachowawczo.
Chętnie popatrzę, jak ty to robisz.
Wierzę w twoje zdolności.
Duratra! I Alfa!
Dobrze, to dokąd prowadzi nas maska?
Chyba tędy. Tak mi się wydaje.
Ej, młody, dokąd kieruje nas maska?
Czekaj. Jak jesteśmy tutaj.
Dobrze, to dokąd prowadzi nas maska?
Na pewno nie tutaj.
To chyba nie tędy.
No ale ja nie chcę iść za maską.
Coś mi mówi, że ta maska wcale nie kazała nam być
I Alfa!
Nie no, raczej nie. Dobra. O, ja widzę. Słyszę ptaka. Dobra. Ona nam każe tędy iść.
Maska chyba ciągnie w tę stronę. Musimy jakoś zejść na dół.
W porządku.
Tak w ogóle to nie igrałem z tobą. Próby są fajne. Bawisz się w ogóle czasem? Twoja córka wcale cię nie przypomina. Ona jest...
Ej, podejdź na tu.
<clears throat> Już idziemy.
Ej, co jest? Aaaa! Chwila, to ołtarz Surtra.
By nogi nam urwał.
Myślałem, że już wykitowałeś.
Czy my tam zejdziemy? Muszę wycelować bardziej. <clears throat> Ruszamy dalej.
Nie, myślałem, że...
Cóż, twoja strata.
Próby odbywają się za tym klifem. Może kiedyś wybierzecie się tam z Tri.
Najpierw zajmiemy się nim.
No weź, Thorze! Chociaż rzuć okiem. Co masz do stracenia?
Czas. Nawet nie próbuj. Daję. Tylko spróbujcie.
Zadyszka?
Nic z tych rzeczy.
O!
Auka! To ogr?
Zmartwiony?
Nic z tych rzeczy.
Wyrwaj się.
Kurde. Było.
Auka! Kolejny ogr?
Dawaj.
Hej, niezła sztuczka.
Wyrwuta!
Dawaj. Tutaj.
Auka!
Dawaj go.
Auka!
Zginął. Jest po wszystkim.
Wszechojciec czeka już od 100 zim. Chwila dłużej nie zrobi różnicy. A jaka frajda!
Dobra, tylko mi się stąd nie rusza.
Tak jest!
<laughs> Jaka frajda. Jakieś przedmioty, artefakty. <clears throat> Wow. My mamy to. Aha, ale to jest zaiste. To jest zarąbiste.
Auka!
Ale gdzie on poszedł?
To powinno go na chwilę zająć. Oby.
No dalej, chcę wyzwania.
Kurde, nie mogę trafić. Tu jest ołtarz, tu mamy przedmiot. Czy my? Okej. Tu mamy główne zadanie, tak jakby. Okej, tędy byśmy musieli się dostać.
Dobra, tam kieruje nas maska. Ale najpierw chodźmy do ołtarza. Znajdziemy fragment po powrocie Tora.
Ten łuk jest dobry. To tędy mamy iść.
Hej, Ingrid. Czy ty ufasz asom? To znaczy, wiem, że ja nie mogę. Wystarczy, żeby oni zaufali mnie, ale nie zaufają, póki nie uwierzą, że ja ufam im. Wiem. Byliśmy tu z ojcem podczas ostatniej wizyty w Muspelheimie. Kiedy to było?
Tutaj mamy przedmiot. Ale tam minęliśmy. Wow. Tutaj skrzynia otwarta, a my tu nie byliśmy.
Okej, mogliśmy w różne iść.
Jest ołtarz.
Tam niekoniecznie mogliśmy. Wow, to nasz mieczyk. Wow!
Auka! Skąd one się biorą?
Stąd. Dobra.
Auka!
Zniszczeni. <clears throat> Tam tron warczy z nimi. Dobrze, a my musimy się udać. Ołtarz.
A!
A
Angrboda!
<laughs> Wiesz, jak na kogoś szkolonego na wojownika, to strasznie łatwo cię wystraszyć.
Wcale mnie nie... Co ty tu robisz?
Dziewczyna już nie może odwiedzić ołtarza?
Szukasz tutaj kulki Surtra.
Może.
Poszłaś szukać kulek gigantów? Wiesz, jak to wygląda, nie?
Jak historia życia kogoś z naszego ludu. I może jak jakiś regał.
to jest malowidło.
Nie. To wygląda jak próba oszukania przeznaczenia.
Pytanie raczej, co ty tu robisz?
Zmieniam swoją historię.
Odyn ci to dał?
To nie... Tak. Dał, ale to nie... Nie pracuję z nim. Nigdy nie powiedziałbym mu nic o żelaznym lesie, jeśli o to się martwisz. I z pewnością mu nie służę.
Słowa przepowiedni, nie moje. Mam kulkę do znalezienia. Możesz mi pomóc?
Dobrze, ale jesteś pewna, że chcesz tak łamać zasady? Nie ma żadnych przepowiedni o tobie zbierającej kulki.
Nasze zakończenia nie zostały spisane. Chodź, mistrzu.
A, witam. Inteligentny miecz. Kolejna kulka. Surtra. Ale nie ma w niej duszy.
Więc on wciąż gdzieś tam jest. Opowiadałaś niedawno o tym, jak odeszli giganci. Myślisz czasem o nich?
Cały czas. Są daleko stąd. Daleko od Odyna i Tora. Zastanawiam się, do jakiej krainy się udali. Jakie morza przepłynęli. A co?
Chcę ich odnaleźć. Najpierw uratuję ojca, a potem odnajdę ich. Zaczyna się. Kto to jest?
Nie Surtr, to na pewno. Spójrz na cały ten lód.
Sinmara.
Chyba nigdy o niej nie słyszałam.
Spójrzmy z tej strony.
Jest i Surtr.
Wow, musiało być gorąco.
No, aż przestało.
Po prostu przestali?
A, nie, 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 popatrz. Oni walczyli razem.
Chyba nawet się zaprzyjaźnili. I to bardzo.
Czy oni...
<laughs>
Mhm. Tak myślę.
Ach, no cóż, chyba dobrze się bawią.
Ale zdaje się, że ich miłość połączyła ich w jedną wielką istotę.
Ragnarok.
I wtedy...
Ragnarok niszczy Asgard.
Tak, jak w ołtarzu Groły.
No, to było coś. Hej, pamiętasz tego węża, w którym umieściliśmy duszę?
Trudno zapomnieć.
Widziałam go. Robi się większy. Rośnie szybciej niż powinien.
No, czułem, że tak będzie.
Ja zostanę tutaj. Lepiej, żeby twój znajomy nie widział gigantki, którą pominął.
Jasne. Tylko uważaj. Proszę.
Ty też, Loki.
Co, wychodzimy?
Hej, Ingrid. Thor chyba zginął.
Nie ma jej tu. Dobrze, ale do Trona wrócimy w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.